Adam Mickiewicz napisał o niej: Ta kobieta godzi z rodzajem ludzkim i może natchnąć nową wiarą w cnotę i dobroć na ziemi. Zdaje się mieć życia tylko na parę godzin, a przecież znajduje zawsze siły na służenie innym. Dzisiaj w cyklu Zapomniani bohaterowie Klaudyna Potocka. Klaudyna Działyńska urodziła się 27 sierpnia 1801 roku w Kórniku w rodzinie arystokratycznej. Dzieciństwo spędziła w pałacu w Konarzewie koło Poznania pod czujnym okiem babci Anny z Radomickich. Od dziecka przepadała za muzyką i za opowiadaniami z historii Polski. Matka Justyna z Dzieduszyckich sprowadzała dla jej edukacji najlepszych nauczycieli śpiewu i tańca, literatury i historii, języka polskiego, języków obcych. Była wątła i chorowita. W wieku 8 lat wyjechała z matką i rodzeństwem do Drezna, skąd po paru tygodniach znalazła się w Paryżu. W 1812 roku Działyńska wróciła do Wielkopolski. 11-letnia dziewczyna obserwowała z przerażeniem długie kolumny rannych żołnierzy napoleońskich wracających z nieudanej wyprawy na Moskwę. W liście do przyjaciółki Elizy Radziwiłłówny pisała: Spotkałyśmy jakieś wojskowe wozy, a na nich maszkary, nie ludzi. Byli to ranni i chorzy z odmrożonymi palcami, u poranionych rąk i nóg, pookrywani szubami i derkami, drżeli z zimna, bo mróz był 20-stopniowy. Oddałyśmy im wszystko, cośmy miały, każąc w Poznaniu zajechać do naszego pałacu. I wtedy przysięgłam sobie żyć dla pociechy moich najbliższych, dla pożytku współbraci. W 1825 roku wyszła za mąż za Bernarda Potockiego. Kiedy do Wielkopolski dotarła wiadomość o wybuchu powstania listopadowego, w pierwszej grupie ochotników był jej mąż. Potocka w tej sytuacji sama przygotowała środki opatrunkowe, zaopatrzyła się w możliwie największy zapas pieniędzy, zabrała dary od rodziny i znajomych dla polskiego wojska, po czym wyruszyła do Warszawy. Do stolicy Polski dotarła 12 grudnia. Tu wstąpiła do Towarzystwa Dobroczynności Patriotycznej Kobiet, którego przewodniczącą była Klementyna Stańskich-Hoffmanowa. Przywiezione pieniądze przekazała na wyposażenie lazaretu dla rannych powstańców. Kiedy wojska rosyjskie podeszły na przedpola Warszawy i doszło do bitwy o Olszynkę Grochowską, Potocka natychmiast pospieszyła do punktu opatrunkowego na Pradze, aby pomóc lekarzom.
Kiedy po bitwie dowiedziała się, że na pobojowisku mogli zostać żywi żołnierze, wyruszyła w nocy, aby ich odnaleźć. Wielu w ten sposób uratowała od niechybnej śmierci. Potocka spędzała w szpitalu przy rannych po 16 godzin dziennie, niosąc pomoc i pociechę. Na ich potrzeby wydała nie tylko wszystkie prywatne pieniądze, ale również posiadane kosztowności. Kiedy dowiedziała się o pojawieniu się epidemii cholery w Jędrzejowie, niezwłocznie udała się tam z lekarstwami, środkami dezynfekcyjnymi oraz namiotem, aby urządzić tam lazaret. Po jego powstaniu posługiwała chorym. Na wieść o klęsce wojsk polskich pod Ostrołęką 26 maja 1831 roku Potocka natychmiast pospieszyła wraz z kilkoma przyjaciółkami na pole bitwy. Przez tydzień, dniem i nocą, wędrowała po pobojowisku, szukając żywych. Następnie wraz z rannymi pojechała do Warszawy, gdzie ofiarnie pomagała im oraz chorym na cholerę. Kiedy skapitulowała powstańcza Warszawa, Potocka nie opuściła miasta wraz z armią polską, tylko pozostała wśród rannych żołnierzy. Kiedy do miasta wkroczyli Rosjanie, uratowała przed zesłaniem na Syberię grupkę oficerów, którzy jako jej służba opuścili miasto. Było to możliwe, ponieważ gubernator Warszawy, generał Jan de Witt, był jej dalekim powinowatym i nie znał roli, jaką odegrała w powstaniu listopadowym. Opuściwszy Warszawę, Potocka dotarła do Modlina, gdzie stacjonowała powstańcza armia. Znowu dniem i nocą służyła pomocą rannym żołnierzom. Razem z nimi przekroczyła granicę z Prusami. Władze pruskie, mszcząc się na Potockich za udział w powstaniu, nałożyły sekwestr na ich rodowe dobra. Kiedy przybyła do opieczętowanego pałacu w Trzebawiu, żandarmi wręczyli jej nakaz opuszczenia księstwa poznańskiego w ciągu 48 godzin. Wówczas na oczach oniemiałych żandarmów zerwała pruskie pieczęcie i kazała wynosić z pałacu wszystkie kosztowności, które potem spieniężyła na potrzeby polskiej migracji. Potocka udała się do Drezna, do którego tłumnie zaczęli napływać powstańczy wychodźcy. Tu rozwinęła szeroką działalność charytatywną. Ignacy Domeyko pisał o niej. Sama już zubożała, posprzedawała brylanty swoje szale i co miała kosztowności. Zbierała też składki i zachęcała innych do ofiarności. Pracowała bez wytchnienia. Ponieważ rozdała już wszystko, co miała, wykorzystywała swoje wpływy i znajomości, aby pozyskać fundusze dla ubogich emigrantów. Wśród jej podopiecznych był poeta Wincenty Pol, który tak oceniał jej rolę w swoim życiu. Postać Klaudyny unosiła się przed moją duszą jak ulotny ustęp wielkiego poematu, jak nuta bolesnej pieśni.
Potocka opiekowała się również Mickiewiczem. Któregoś wieczoru wpadł on w pisarski trans, po czym czując, że zaczyna tracić siły, zdążył tylko wezwać pomoc. Z pomocą pospieszyła Klaudyna z mężem Bernardem. Kazała wieszcza ocucić i położyła spać. Następnego dnia odwiedziła go w towarzystwie Ignacego Domejki. Mickiewicz to, co napisał wieczora poprzedniego, przepisał i ofiarował Klaudynie. Luźno porozrzucane kartki zebrał Domeyko i zabrał do Paryża, wcześniej je przepisując. W ten sposób czystopis trzeciej części Dziadów znajduje się w Kórniku, brudnopis w Paryżu w Bibliotece Polskiej, a tak zwana kopia Domejki z odręcznymi poprawkami Mickiewicza w Bibliotece Jagiellońskiej. Kiedy pod wpływem nacisków Rosjan Saksonia wydaliła polskich emigrantów, schorowana Potocka wraz z mężem udała się do Szwajcarii. Tam osiadła w Genewie, skąd kierowała akcją pomocy dla wychodźców. Klaudyna Potocka zmarła 6 czerwca 1836 roku w Genewie, będąc w siódmym miesiącu ciąży. Aleksander Jełowicki na wieść o jej śmierci zanotował: Nie masz Polaka, któremu by ta strata łez nie wycisnęła, bo nie masz Polaka, co by nie doznał wpływu jej ducha opiekuńczego, który się pomiędzy nami pod postacią Klaudyny przewinął. Została pochowana na cmentarzu w Genewie, kiedy w 1879 roku cmentarz był likwidowany, jej zwłoki przeniesiono do grobowca rodziny Zamoyskich na cmentarzu Montmorency pod Paryżem.